Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie w nowym filmie. Jest godzina 7:45, ja jestem właśnie w trakcie szykowania nam śniadanka oraz Antosia do szkoły. I plan na dzisiaj jest taki, że jak zaprowadzimy Antosia, to mamy jechać na zakupy po dekoracje wiosenno-wielkanocne. Także mam nadzieję, że wszystko uda się zrobić, że pogoda nam też dopisze, że się nie rozpada. No i zapraszam Was na nowy dzień razem z nami. I to jest nasze dzisiejsze śniadanko. Mamy owsiankę tą bananową, co Wam kiedyś pokazywałam, ze saszetek. Ja mam bez niczego, Antoś ma tutaj jeszcze z dodatkiem Oreo, także idziemy jeść. No i słuchajcie, za dużo żeśmy w Actionie nie kupili, bo tak naprawdę nie ma za bardzo nic wiosenno-świątecznego. Świątecznego to prawie wcale nie ma nic. Jedynie są figurki wiosenne. Byliśmy się umyć, bo musieliśmy też zjeść całą czekoladę. Taki był Szymonek czysty, że hej. No i idziemy teraz do kwiaciarni kupić to, co mi się ostatnio spodobało. Także mam nadzieję, że tylko będą wszystkie rozmiary, jakie potrzebuję.
I kochani, jesteśmy już w domu, jest godzina za 10 12. Ogólnie kupiłam praktycznie wszystko to, co chciałam, więc jestem zadowolona. Byliśmy w 4 sklepach, w Kruidvacie, w Actionie, w Aldim oraz w Kwiaciarni. Także teraz Wam pokażę, co ja tutaj mam. I tutaj mam jedną reklamówkę, pierwszą z Actiona oraz z Kruidvata. Jeśli chodzi o Action, to powiem Wam, że byłam dzisiaj w takim większym i kompletnie nie ma już dekoracji świątecznych. Są wiosenne, ale są takie, co były po prostu już miesiąc temu. Także no trochę bez sensu. No ale trudno. Dobra, lecimy. W Kruidvacie pierwsze, co kupiłam, to słuchajcie, butelka dla Szymona na mleko, bo ta jego już taka jest ledwie żyjąca. No i teraz mu wzięłam taką. Była jedna, jedyna, słuchajcie, w takim kolorze, taki różowy trochę, no ale trudno, to tylko butelka. Taki kolor. Tutaj z takim uchwytem, że może sobie złapać i pić, także wzięłam mu ją. <clears throat> Dalej smoczek, bo słuchajcie, u nas są 4 smoczki w domu, ale jak potrzeba, to nie ma żadnego, także wzięłam kolejny smoczek za chwilę. No i teraz poszalałam ze słodyczami. Kinder Jajo. To są, słuchajcie, wszystkie słodycze do półmisy na święta. Do tego Chocobons i słuchajcie, z białą czekoladą. Jestem go bardzo ciekawa, bo jeszcze nie jadłam, także wzięłam na spróbowanie. Czekolad mini. Są te małe czekoladki. Fu, coś mi tu lata. Dalej Chocobons normalne z czarną czekoladą. Kinder Country. I tutaj jeszcze wzięłam Duplo. I to jest, słuchajcie, wszystko, także zobaczcie, ile ja tego tutaj nabrałam z tego Kruidvata. Trochę tych słodyczy jest, na razie nie będę ich wystawiać, bo podejrzewam, że chwila moment i by tego nie było przy moich chłopakach. No i reszta rzeczy jest z Actiona i pierwsze, co ja tu mam, to są, słuchajcie, plasterki. Dalej Kit Kat. Kit Kat, nie Cat. Kit Kat. Jedna sztuka tylko, bo oczywiście Szymon po drodze musiał zjeść, bo tak pokażę mu już otworzyłam. Szczoteczki do zębów dla Szymonka. Kropelka. Gdzie uciekasz? Dalej kupiłam do mojej dekoracji świątecznej, ale to myślę, że też nie tylko do świątecznej, bo później też się przyda. Takie, słuchajcie, jak to się nazywa, wazon propagacyjny. Takie maleństwo. I jego wzięłam 3 sztuki. Mam na niego pomysł.
Dalej wzięłam folię bąbelkową, bo czasami jak pakuję paczki, to nie mam w co wsadzić, więc się przyda. Podkłady dla piesów. Wzięłam tutaj papier fotograficzny. Nie wiem, czy nasza drukarka to udźwignie, ale wzięłam na spróbowanie. Zobaczymy. No i Antosiowi wzięłam taką pościel w dinozaury. No i tak, to są moje całe zakupy z Kruidvata oraz z Actiona, także ja to teraz pochowam i za chwilę Wam pokażę drugą reklamówkę. No i tutaj mam, słuchajcie, drugą reklamówkę, ona jest dużo cięższa i tutaj są już zakupy z Albika oraz, Boże, z Albika, z Lidla oraz z kwiaciarni. Ale tu jeszcze schowałam chrupki, które Szymonowi dawałam po drodze z Kruidvata, takie zwykłe. To Wam pokażę na końcu. Natomiast jeśli chodzi o zakupy z Lidla, to kupiłam taki bekon. Jeszcze go nie miałam, ale znajoma mówi, że dobry, także wzięłam na spróbowanie paczuchę. Chlebek, słuchajcie, ten chlebek jest przepyszny, naprawdę. Myślałam, że będziemy mieć jeszcze na 2-3 dni, okazało się, że w jeden dzień zszedł, także jeśli macie możliwość zakupów w Lidlu chlebka, to sobie go spróbujcie, bo naprawdę jest rewelacyjny. A ja jestem wybredna co do tego i to bardzo. Dalej wzięłam taką dużą kilogramową paczkę warzyw na patelnię, albo po prostu na rosół, na zupę. Dwa opakowania nuggetsów. One są tutaj po 500 gram. Także dwie paczki wzięłam. Makaroniki, banany. I słuchajcie, to co za mną chodziło, a dzisiaj na obiad myślę, że zrobię, to jest łosoś. Jest 600 gram i on był, słuchajcie, za 13 euro. Także myślę, że się opłaca. I zrobię go, podejrzewam, że z migdałami. I do tego tak jeszcze właśnie myślę warzywa. I to będzie wszystko. Natomiast jeśli chodzi o kwiaciarnię, to w niej kupiłam, słuchajcie, taką gałąź. To jest wierzba. I za taką ogromną gałąź zapłaciłam 3 euro. 3 albo 2,5, nie, 2,50 albo 3, jakoś tak. Więc no grosze. I do tego, zobaczcie, co ja jeszcze dokupiłam. Po prostu mi się tak one spodobały, że powiedziałam, że muszę je mieć.
Ale pozaklejane, ale to dobrze. Zobaczcie to. Takie dwa słodkie zajączki, króliczki złote. Powiem Wam, że tak mi się one spodobały. Ten kosztował 9,50, natomiast ten 3,50. Śmieję się, że tu jest Szymonek, a tu jest... Boże, tu jest Antoś, a tu jest Szymonek. No dajcie znać, jak Wam się podobają. No ja się po prostu w nich zakochałam, a stwierdziłam, że chcę rozjaśnić troszkę pokój, bo wiecie, my mamy ciemne tapety, ciemne meble, więc takie złote dodatki myślę, że jak najbardziej będą pasować. Jeszcze zastanawiam się nad doniczkami, ale to jak coś, to następnym razem po prostu kupię, bo teraz już bym się kompletnie nie zabrała z tym, bo miałam tyle zakupów, że ledwie szłam jeszcze właśnie z tą gałązką. To już w ogóle kosmos. Dobra, kochani, ja idę to wszystko pakować i idziemy działać dalej. No i ogarnęłam przed chwilą mieszkanie, wstawiłam pranie, w tle możecie usłyszeć Szymona, bo chodzi i rządzi. Muszę jeszcze pozbierać naczynia, pomyć te, co są w zlewie. Tu macie Szymona, pieski. Także tak to u nas teraz wygląda. A u nas dzisiaj na obiad te warzywa, co kupiłam w Aldiku, zrobię na patelni. Do tego mam tutaj jedną sztukę łososia, więc jego zrobię na parze. No i Antosiowi usmażę nuggetsy, bo jest ich tutaj połowa paczki, także je wykorzystam. No i tak będzie wyglądał nasz dzisiejszy obiad. A teraz czekam, aż wypierze mi się pranie, bo zostało mi jeszcze niecałe pół godzinki. Musimy jeszcze iść do sklepu kupić karmę do psów, bo wczoraj nie kupiłam. Zobaczcie go tutaj.
Nie wiem, co próbuję zrobić, ale coś próbujemy zrobić, tak? No co tam? Co tam, serduszko moje? Co tam, moje serduszko? Musimy iść do sklepu kupić pieskom jeszcze Amciu. I mam nadzieję, że nie rozpada się deszcz, bo przychodzą takie fale, że 5 sekund popada i przestaje. Ale to taki dość gruby ten deszcz pada. Także miejmy nadzieję, że się nie rozpada, prawda? Mua. Wróciliśmy właśnie ze szkoły. Powiem Wam, że zastała nas taka fala, tak żeśmy zmokli, że masakra. A teraz jak żeśmy weszli do domu, to oświeciło słoneczko. Także w ogóle <laughs> jakaś masakra. No i co? Ogarniam dzieciaki, w sensie Szymona wyciągam z wózka, bo tu siedzi. Dam pieskom jeść, rozwieszę pranie i biorę się za robienie obiadu. I obiadek już prawie gotowy. Tutaj mamy nuggetsy. Tutaj jest, słuchajcie, mieszanka kurczak, makaron, kukurydza i papryka. I ja tu dodałam jeszcze czarny ryż, dlatego tak to wygląda. Jeszcze są pieczarki. No a tutaj jest ta mieszanka, co dzisiaj kupiłam ją w Lidlu i ona będzie do rybki, a resztę zjemy sobie po prostu tak, wiecie, solo jako przekąska. Tak moje dziecko je obiadek.
Jest mój Antoś.
A tutaj Antoś je swój obiadek. Nuggetsy powinny być na talerzyku, prawda?
Tak.
To dlaczego leży na stoliku? Mhm. No to jemy. Mama też tu ma swoje, także jemy. I jesteśmy już po obiedzie i najprawdopodobniej pójdziemy jeszcze raz do sklepu, bo <laughs> od słowa do słowa, słuchajcie, zobaczcie. Pa, pa, pa.
Nie?
Pa, pa, pa. Taki jestem czysty po obiadku. Od słowa do słowa. Od słowa do słowa z moim tatą przeszliśmy do tematu kwiatków i powiedziałam, że są w sklepie hortensje i czy by nie chcieli. I tata powiedział, że chcą, także idę kupić. Może jeszcze dla siebie jedną sztukę kupię, bo w tamtym roku kupiłam niebieską, mam jeszcze na podwórku różowo-białą, ale tak myślę dokupić jeszcze jedną sztukę. Także póki jest pogoda, co prawda wieje wiaterek, ale świeci słonko, także póki jest pogoda, to się przejdziemy. Tak, Antoś? Pójdziemy dziadkowi i babci kupić kwiatuszki? Tak? To się ubieramy i idziemy, tak? Ja się, słuchajcie, musiałam przebrać na domowo, bo za każdym razem jak gotuję, a mam założone takie, że tak powiem, lepsze ciuchy wyjściowe, to zawsze je upierniczę. Także od razu je przebrałam, jak zaczęłam gotować. No i teraz muszę się jeszcze raz przebierać, także ogarniamy się i lecimy po kwiatki.
Jesteśmy właśnie w drodze do sklepu. Zrobiła się znowu pogoda. Mam nadzieję, że już nie będzie padać deszcz. Słucham. Dziękuję. Ale jak słyszycie, wieje wiatrzysko. Natomiast jest przyjemnie, jest chyba 12 stopni na plusie, jak nie więcej. Więc jest naprawdę spoko. Kupiliśmy dwie takie hortensje, różowa i niebieska. Ja sobie jeszcze wzięłam te nugaty. I Antoś stwierdził, że bierze tacie mozzarellę. Także takie nasze całe zakupy z Aldika. I słuchajcie, jest 6:30. Mały już jest tutaj pomalutku zmierzły, gotowy do spania. Także idziemy się za chwilę kąpać. Mleczko i lnyny. Antoś, jak widzicie, no tak. Nie da mi powiedzieć. Antoś, jak widzicie, siedzi z tyłu. Powiem wam, że ta pogoda jest tak beznadziejna. Oczywiście przed chwilą znowu padało i tak co chwilę deszcz i słońce. Nie wolno. Mam nadzieję, że... <laughs> No nie, nie, nie. Mam nadzieję, że jutro będzie ładniejsza ta pogoda, bo mam w planach iść dalej sprzątać ogródek. No i co? I mam właśnie w planach iść jutro sprzątać ogródek, bo mój mąż też będzie w domu, więc wiecie, we dwóch zawsze to jest raźniej i szybciej pójdzie. Zastanawiałam się też dzisiaj nad tym, czy kupić tą hortensję jeszcze, ale stwierdziłam, że jednak nie, zostanę przy tym, co mam. Ewentualnie jutro pójdę jeszcze do sklepu, jeżeli będzie, to najwyżej kupię. Inny kolor, wiadomo. A jeśli nie będzie, no to po prostu nie kupię i tyle. Muszę też tą moją przyciąć, co jest na ogródku. Tą moją malutką niebieską dzisiaj obcięłam. Także ona jest, no proszę, ona jest w doniczce. No i będziemy, słuchajcie, myśleć co i jak dalej. A jak na razie idę kąpać dzieciaczki, bo o, siedzi tutaj, już buta ściągnął. Mówię, Antoś leży, już prawie, słuchajcie, zasnął, ale mu nie pozwoliłam, także mam nadzieję, że pójdzie tak za godzinkę spać. Pościel mu się bardzo spodobała w dinozaury.
Także musimy ją jutro wyprać, bo dzisiaj już nie ma miejsca, żeby ją gdziekolwiek powiesić. No i myślę, że od poniedziałku będziemy startować z dekoracją wiosenną, wielkanocną. Oczywiście film również będzie. I moi drodzy, jest godzina 21:30. Położyłam przed chwilą dzieciaczki do spania, też idę się okąpać, idę spać, bo normalnie śpię na stojąco już. Dzisiaj był bardzo aktywny dzień, ale na szczęście udało mi się kupić wszystko to, co potrzebowałam, więc jestem bardzo zadowolona. I ozdoby, i słodycze, jako też dekoracje do całokształtu. Także jestem zadowolona, że mi się udało to wszystko ogarnąć. No i to by było na tyle. Mam nadzieję, że taki vlog Wam się spodoba. Oczywiście zostawcie łapkę, komentarz i będzie mi bardzo miło, jeśli zostawicie subskrypcję. No i do zobaczenia już w nowym odcinku. Trzymajcie się cieplutko, buziaczki, pa pa!